Tam nad lasem deszcz pada, tam nad lasem deszcz pada, deszcz pada, nasza wioska stąd rada, nasza wioska stąd rada. Cieszą z deszczu się Wdzydze, cieszą z deszczu się Wdzydze, się Wdzydze, bo urosną nam rydze, bo urosną nam rydze. Peperuszki złociste, peperuszki złociste, złociste, grzybki smaczne i czyste, grzybki smaczne i czyste. Żółte gąski w jesieni, żółte gąski w jesieni, w jesieni, każdy je tu też ceni, każdy je tu też ceni. Pobierzemy koszyki, pobierzemy koszyki, koszyki, będą i borowiki, będą i borowiki. Dalej jeszcze maślaki, dalej jeszcze maślaki, maślaki, hej, pomóżcie chłopaki, hej, pomóżcie chłopaki. Chodź tu grzybku brzozowy, chodź tu grzybku brzozowy, brzozowy, będzie obiad gotowy, będzie obiad gotowy. Te to żyzne tu laski, te to żyzne tu laski, tu laski i jałowe te piaski, i jałowe te piaski, i jeziora sina dal, i jeziora sina dal, sina dal, łódź rybacka pośród fal, łódź rybacka pośród fal. I wichury, i deszcze, i wichury, i deszcze, i deszcze, i morenki, i leszcze, i morenki, i leszcze. Smaczne ryby i rydze, smaczne ryby i rydze, i rydze, takie to są od Wdzydze, takie to są od Wdzydze.